Naprawdę podczas rozmów z klientami właśnie o tematach backupu, odtwarzania, o tych czasów, ile jesteście w stanie w cudzysłowie przeżyć bez danego systemu, no wielokrotnie, to co oczywiście żeśmy wcześniej mówili, dochodziliśmy do sytuacji, że zewnętrzna firma, vendor, partner, który utrzymuje nasz system większy lub mniejszy, no on jest istotny w momencie tam usuwania awarii czy skutków awarii, podnoszenia tego systemu od zera.
Mhm.
No i na przykład na pytanie, a wy w ogóle macie z tym, z tym partnerem umowę, czy na tej umowie jest jakieś S L A, bardzo często ludzie odpowiedzialni za I T, czy, czy osoby, które tę umowę podpisywały, mówią, nie wiemy, nie pamiętamy, właściwie to jest do sprawdzenia, o dobre pytanie.
Mhm.
No i między innymi to pozwala, żeby to trochę odczarować, bo czasami jest tak, że wdrażaliśmy jakiś system x lat temu, gdzieś tam podpisaliśmy umowę z partnerem, który gdzieś tam, nie wiem, różnie, czasami mamy jakąś tam pulę godzin, gdzieś tam w tych umowach jest S L A, czasami nie ma. No i może się okazać, że przez parę lat właściwie nie potrzebowaliśmy tak jakby tego sprawdzać, używać, no ale wystarczy, że raz zdarzy się duża awaria, no i nagle zadzwonimy, a ten partner powie, słuchajcie, no bardzo chętnie pomożemy, ale za dwa dni nie mamy z wami umowy, które gwarantuje.
Mhm.
I niestety no, nasi inżynierowie są gdzieś tam na instalacji, nie mamy tak jakby możliwości w tym momencie ich ściągnięcia, bo nie macie takiej umowy i w związku z tym i czasami nawet się okazuje, że byłem świadkiem takiej sytuacji, że ktoś mówi, dobrze, zapłacimy wam ekstra. No nie, no to nie chodzi o pieniądze, po prostu gdybyśmy mieli umowę, to musielibyśmy tych inżynierów gdzieś tam w razie czego trzymać, czy mieć dodatkową osobę, która może wam pomóc.
Mhm.
Skoro nie macie takiej umowy, to fizycznie w tym momencie nie jesteśmy w stanie wam wystawić inżyniera, który pomoże wam odzyskać ten system. Więc tak jakby, to jak to się mówi, że umowy podpisuje się na złe czasy, ale taka inwentaryzacja pozwoli czasami trochę z tych obłoków tak jakby się, że tak powiem, wylądować i się okazać, że na przykład nie mamy w ogóle takiej umowy, która nam cokolwiek gwarantuje.
O kurde. Znaczy gruby... Mhm. Z...